O kurde, co mi się stało? Mam nadzieję, że wszystko będzie ze mną dobrze. O, co? O kurde, chyba mam halucynację. No, coś mi nie tak, ale może przejdzie. Co to je... O ja. Może mi gościu powie, co się tutaj... Co tu się stało? O kurde, będzie źle. No, już to wiem. Co to jest? Jakieś drzewo. Moja głowa mi rojem rozwala. Kolejny taki stwór, to się robi straszne. Ech. A co to? O kurde, no zaczyna się robić strasznie. Lód jakiś. Kurde, będzie niedobrze. W T F. Co to jest? Co to kurde jest? Prawda, co to jest? Ech, chyba mam nadzieję, że nic mi się nie stało po wczorajszym wyjściu. Ale moja głowa chyba wytrzyma. Jak zwykle zresztą coś mnie zaczyna boleć. O kurde. Coś mi się z głową stało, ale... Co to jest? O. O. Mm. Kurde, a mnie łeb nawala. Co to jest? Co to jest? Jakiś kurde kwarc. Ale gdzie ja jestem w ogóle? Gdzie ja jestem? Rozumiem mieć kac, ale co to jest? Wygląda jak lawa. Czy to jest lawa, to już się przekonamy. Tylko nie wiem, czy skakać, czy nie, bo jeśli to naprawdę jest lawa, to już po mnie. Dlaczego mi tu jakieś bąbelki wyskakuje przed oczami? Czy jesteś ślepy? Może faktycznie. Yy, no dobra. Yy. No to sprawdźmy.